Jestem w Meksyku, o czym świadczy ta flaga i różne kontrasty będę pokazywał, jakie w tym mieście występują. Domki przeważnie parterowe, jednopiętrowe najwyżej, a tu taki ciekawy pałac. Jakbyśmy to nazwali? Cerit, salon infantil z wieżyczkami. A obok tego zaraz ciekawy kontrast, obok tego ciekawego architektonicznego jakby takiego zamku jest restauracja pod strzechą. I ta strzecha to są liście bananowca. I to jest restauracja, gdzie można sobie usiąść. Proszę, jakie kontrasty. Wielki napis, żeby ktoś chciał wstąpić. O, a tu znowuż jakaś drewniana buda kryta blachą i pan handluje cukierkami, jakimiś wszystkim, nawet oponami i co tylko może być, i głośnikami, i wszystko jest ciekawe. A tutaj piękna willa z jakimi balkonami. Pięknie wygląda ta willa. Tutaj pan jedzie sobie z straganem swoim, sprzedawał napój jakiś. Tu jedzie drugi pan, też ma swój własny kiosk. Ta pani nawet jedzie. O, będzie sprzedawać. I wszędzie głośno. I takie małe chatki tutaj, takie w zasadzie trudno nazwać. <laughs> Takie budki. I to wszystko jest Meksyk. Pani na motorze. Tu panie też jeżdżą na motorach.
Naprawdę ciekawe rzeczy można zobaczyć. O, stoi nasz autokar, ale zaraz dalej już skutery są bardzo modne. I proszę zwrócić uwagę na ten niby to kran, bo pan coś tam sprzedaje, jakieś napoje, ale zarazem i mieszka, bo na pierwszym piętrze suszy się pranie. Czyli on w tym samym miejscu sprzedaje na przykład Pepsi, jakieś napoje, a u góry se mieszka i wywiesił pranie. <laughs> Takie kontrasty tego Meksyku są. Tak samo z drugiej strony. Nawet ładna kamienica piętrowa, a u góry musi być wywieszone pranie. Tak. Takie to są kontrasty. Restauracja, w której koledzy spożywają posiłek. No i tak to wygląda to miasteczko. Pełne kontrastów.